I oczywiście dobry dzień. Tylko sobie zapalę fajurkę. Jestem. Dzisiaj wam chcę pokazać mój nowy zabytek. Dronik. Dzisiaj był wytestowany nad wodą. Nie wiem, jak zobaczymy, jak to wyjdzie w tłoku. Mamy takiego zwykłego drona. Tak jak moja łapka. Kartę ma tu. Trzy baterie. Takie małe gówna. To jest dobre z mikro U S B. Można sobie doładować baterię. Są raz. Adapter. O, i tu są dwie, dwie baterie, plus do tego dwa zestawy skrzydełek. Przy rozłożeniu jest raz, dwa, trzy, cztery. Tak wygląda. Białe światełka z tyłu, antenka. No i tak to ten właśnie dron wygląda. A jak chcecie zobaczyć film, I zaraz będzie. No, jak zobaczyliście ten film właśnie na, na rybach, to tak właśnie wygląda ten właśnie dron. No. I to jest moja mała, drobna, no, mój nowy gadżet na nowy rok łowienia. Oj, przepraszam, łowienia. Taki mały. Instrukcja obsługi. Nie za duże pieniądze. No, jak wam się podobał film, to łapkę w górę. I kolejny film będzie właśnie dzisiaj z moich właśnie ryb. To wtedy na razie.